Jesteś szczęściarą. Trafiłaś na główną wygraną na loterii. Prawdziwy skarb. Ja za to całe życie mam pecha.
A może jesteś po prostu dupa wołowa?
Słucham?
Jak to łatwo powiedzieć, ojej, mam pecha. A może czas wziąć odpowiedzialność za swoje wybory, co? Masz dziecko, dziewczyno, ogarnij się i weź życie w swoje ręce, a nie marudzisz tylko, że cię pech ciągle prześladuje.
Tak. Potrzebowałam to usłyszeć. Za bardzo polegam na pomocy innych zamiast sama.
Ale zaraz, zaraz. Ja nie mam za złe, że Tadzik ci pomaga. W pełni mu ufam. Ale na ciebie będę miała oko. Jak to mówią, trzeba pilnować skarbu, żeby ktoś ci go nie podpieprzył.
Dziękuję jeszcze raz za pomoc.
Nie ma za co.
Pa!
Trzymaj się, pa. Dziękuję ci, że rozumiesz, że pomagam Oli.
Rozumiem. No nic na to nie poradzisz. To choroba. Jesteś du... patologicznie dobrym człowiekiem. I za to cię lubię.
Ja ciebie też lubię.